Chciałbym tylko powiedzieć krótko, że budynek jest, jak głosi napis na kominie, z tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. Tam wyryte, wyryta jest ta data, wyryte są inicjały osób, które budowały. Jest to sam szczyt komina, więc można przyjąć, że już koniec budowy.
Koleżanki i kolegów, członków Wrzesińskiego Stowarzyszenia Przedsiębiorców i Kupców, yy, dla których ta siedziba, taka jest nasza intencja, ma być domem, miejscem spotkań, nie tylko biznesowych, ale i miejscem spędzenia czasu, rozrywki i odpoczynku.
Jesteśmy wśród przedsiębiorców. Całe moje wystąpienie, czas to pieniądz.